Cześć, tutaj Strzelec Strzała. Jak zwykle przywitanie głupie. Muszę to zmienić i co? <clears throat> Kurde, od czego by tu zacząć? Tyle już mnie nie było jak zwykle. Ha. Pobawiłem się trochę OBS-em. Nie wiem, podkręciłem swój mikrofon na 150%, bo wiem, że wszyscy narzekają, że jest cicho. Powiedzcie, jeżeli dalej jest cicho, to podkręcę jeszcze więcej. Albo to ewentualnie, z tego co pamiętam, tak jak się dało głośniej, to mnie dobrze było słychać, tak czy siak na YouTubie, więc teraz może na połowę tego paska trzeba będzie podgłaszać, albo chociaż na 3/4. <laughs> Nagrywam, bo co, chciałem sobie pogadać i pokazać wam openingi z tego, nie wiem co to, event chyba jest, nie jakieś mini eventy. Event mini eventowy w sumie. Nie wiem, czy to każdy dostaje to samo, ale pomyślałem sobie, że on kamyki na pewno nikt nie dostaje to samo, że może coś nagram. Nie wiem, teoretycznie teraz mam też jeszcze nowszy komputer, mógłbym nagrywać w jeszcze lepszej rozdzielczości, ale wiecie, nie chce mi się bawić tego OBS-a. Wiem, że pewnie szybciej niektórzy może to nagrali i skończyli, ale mnie 3 dni nie ma, 2 jestem, później raz jestem, raz mnie nie ma i tak, nawet jak jestem, to się nie chce grać. <laughs> A przynajmniej szkoły nie ma. <laughs> No ale to już mniejsza. Wy chyba, a właśnie, no wy do szkoły teraz już. <laughs> Nie zazdroszczę. To co, chyba, nie wiem, czy chyba te sobie openingujemy. A właśnie, spokojnie, nie będę was męczył tymi małymi piniatami. O, czekajcie, w ogóle patrzcie to. Też macie wrażenie, że tutaj chodzi wszystko normalnie, nie? Płynność mi chodzi. Nieważne, jaki bym miał komputer, czy słaby, czy dobry. Patrzcie to. Mam wrażenie, że w King Shield są lagi. Jaki bym cicho. Jaki mam komputer nie miał. A nie, czekajcie, teraz nie wychodzi dobrze. Nie wiem. Chciałem sobie pootwierać to już nie dlatego, że coś tam mi zależy, żeby kamyki napierdzielać, coś tak, kamyków już, no, może jeszcze by się przydało trochę lepszych, ale nie chcę już was po prostu męczyć i klikając tutaj, szukając runek nie wiadomo jakich. A tak czy siak, jak mi wypadnie coś, nie wiem, o, z tego, SWS już w sumie mam, ale jakby coś z tego, wiecie, do uzupełnienia sakwy to się nie obraża, nie? Tym bardziej, że żadnego kostiumu tego nie mam. Dobra, to może zaczniemy. Aha, no tutaj trzeba kliknąć. I kostium jakiś. O! No właśnie o to chodzi, nie? Już mamy o jeden, a to może na końcu. Chociaż i tak, kurde, widzę, że coś będzie się uruchamiać. I widzicie, 350 koniczynek. Szczerze wolę to niż, kurde, runki, tym bardziej, że i tak mam drakeny na zbier... Aha, nawet nie wiem, czy mi się chce to podnosić. Nawet nie wiem, czy mi się chce, wiecie... Co ja chciałem powiedzieć? A, miałem robić zakupy właśnie za te drakeny runek, więc tak czy tak mi to nie przeszkadza. O, no już widzicie, a tak to już 700 czy ile koniczynek, tak jakby teoretycznie w przyszłości nie będę musiał wydawać, bo teoretycznie pewnie do niczego mi to nie jest potrzebne, ale zawsze będzie... O! Pff, tego akurat też nie miałem. No i zawsze będzie uzupełniona sakwa. I to mi się podoba. Ile ten Rzutmona to w ogóle kosztuje?
Normalnie jest tu gdzieś do kupna, u ciebie, panie. Aha, to chyba nie tutaj jednak. To chyba już się nie kupuje, bo kiedyś pamiętam był do kupienia. Chyba że dalej jest, tylko gdzie indziej. O, fajnie, legendarne wyposażenie. O, tyle, kurde, a szkoda. Tego legendarnego wyposażenia sobie zostawię. Ponieważ, gdyż iż, bo legendy do craftu, widzicie, bo to fajny tier 0 i łatwo, taniej się craftuje. A właśnie, skraftowałem ostatnio jeszcze taką klatę, takie rękawiczki. Już mam 5 itemów, mam to, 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 to i hełmik. A hełmiku chyba też wam nie pokazywałem. No i mam 5 właśnie itemów już z platynowymi. To co, pochowamy sobie to może. Tutaj już mi brakuje tylko tej kury lotniczej. Emotki, sport. No tu już tylko... Czego ja tego nie mam? Nie wiem. Będę musiał sobie to dokupić, bo to myślałem, że to mam. O, widzicie? Jeszcze jakiś opening będzie. O! I co ciekawe, co to jest? Aha, z tych losowych wybranych towarzysz zwierzęta domowe. Chyba go mam. Ta, mam go. Dobra, z tego później przetopię, już nie będę was teraz męczył, wiecie, na jakiś wzrostnik czy coś, nie? Najbardziej mnie ciekawił te 7 złotych pirat, ale to wiecie co, to może na końcu, skoro mnie tak... Kurde, ale mi te kamyk nie zawalał. Ja wiecie co, kamienie to chyba nudy dla niektórych. Więc, znaczy, no te doskonałe to nie wiadomo, więc zaczniemy sobie od ciekawszych rzeczy wbrew pozorom, bo jak zawsze zauważam, że się zostawia najciekawsze rzeczy na koniec, to w sumie tu jedna jedna wychodzi, bo i tak ludzie skipują, a tak to chociaż oszczędzę wam skipowania filmu, chociaż tak pewnie początek każdy przeskipował. Dobra, bo zacznę, bo nie lubię, jak ktoś tak stoi, ma to otwierać i gada przy tym, nie tak jak właśnie teraz ja to robię. Dobra. O kurczę. Co my tu mamy? Może po kolei. Może podświetlę najpierw o tak. Co my tu mamy? Aha, fajnie, że... Kurde, wiecie co? Mogłem to jednak otwierać na bieżąco. Chociaż tak. Szczerze, 500 chyba odłamków sfery, aby poświęciłem, żeby to dokończyć. No, może zacznę to zbierać. O, jeszcze będziemy mieli pałki do... O kurde, 750 drakenów. Ej, ja właśnie lubię i miło, jak tutaj mi to daje, a nie tutaj od razu. No, jakieś kruszone rzeczy, diament kruszony, no, jakiejś wściekłej bestii, 2000 eski. O Jezu, siadłem sobie. Co ja robię z tego? Czy by to jakoś odłożyć, to tutaj mogę odłożyć. A, to są te naramienniki, ja je mam. To będą na przetop. Dobra, to może tak to zostawię. Mniej więcej zrobiłem sobie rozpoznanie, gdzie są te piniaty. Więc może nie będzie to trwało długo. Ja w międzyczasie zobaczę, jak się wszystko dobrze nagry... Czy ja dobrze słyszałem nebulę? Tak, to jest nebula. Mhm. Powiem tak, no ciekawe to. Na pewno. Nie wiem, czy będziecie widzieli mój pulpit. Od razu mówię, że to nie jest moja tapeta, tylko tata sobie taką ustawił z bractwem. Nie wiem po co, ale <laughs> podoba mu się chyba taka. No, powiem tak. Dawno nie miałem nebuli, ale chciała się najwidoczniej z wami przedstawić. Chociaż tak chyba każdy dobrze ją zna. Niestety.
Czy my nagrywamy? Nie wiem, czy mi ekran chyba przechwytuje, czy nie teraz? Chyba tak. <laughs> Tutaj co tu mam do ukrycia? Tu tata wotaty. Ja tam w Lola czasami gram. Tu już nic chyba bardzo nie ma ciekawego. Nawet nie wiem, czy to jakieś gry mam pobrane. To jest ostatnio nawet mniej dużo gram, a jak gram to w DSO ostatnio event robiłem. W Lola to już nawet zapomniałem, co ja tam mam. Wiem, że jakąś platynę. Nie chciało mi się dalej grać. Co my tu mamy w ogóle? Aha, szkody. No to widzę, że tak trochę pokrzywdzony jestem, jak chcę to naraz otworzyć, ale trudno. Mam wrażenie, że strasznie cicho mówię, ale może mi się wydaje. Zobaczymy, no, to jest nagrywane, dobrze. Może kiedyś tam w przyszłości sobie jeszcze, nie wiem, podgłoszę ten mikrofon. Dobra. Bez pierdzielenia. Uhuhu, panie, panie, co my tu mamy? Jakieś redy, kurde, złoty giermek. Mam tego złotego giermka? Dobra, no może na później. O kurde, co jest? 20 pałek. Rubin oszlifowany, diament oszlifowany tam poniosłem, widać. Może tak, zobacz, onyksy, cyjanity. Kurde, ile tego było? Raz, dwa podniosłem, tak. Tak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 kamieni oszlifowanych. Wow. O, oczywiście te żetony zasrane. A, gdybym tylko wiedział. Ale w sumie i tak już tam. Powiem tak, jest nieźle. Kurde, trochę mi się tu bałagan robi. Oj, widzę drakenów trochę więcej dostałem. Wiecie co, esencję może sobie schowamy tutaj. Tu będzie red. Tu będzie blue. I sru. A, kryształ prawdy jakieś dostajemy? Nie. A, ustawię sobie. Będzie wiadomo. Chociaż to tu jeszcze może być. Nie wiem. Dobra, nieważne. Kamyki. A niech se tu już leżą te kamyki. Później będziemy otwierać, to na bieżąco będę widział, co dostałem. 28, ty, to jeszcze później będziemy mogli tam otworzyć. Dobra, to lecimy dalej. Kurde, nawet dobre te nagrody, muszę przyznać. Pamiętam, że chyba tu był jeden Alonidos. Mam nadzieję, że się nie popierdzielę i nie będzie odcinek półgodzinny, w czym 25 minut będziemy szukać jednej piniaty. Dobrze pamiętam. To w ogóle, co to w ogóle jest? Kiedyś to pamiętam było coś innego, teraz jest jakaś żaba. Czy to nie wiem, żaba, nie wiem co to, dobra, nieważne. O, co jest? Czy to są... Rubin przedoszlifowany, jak ja to nazywam. Ale run! Co jest? Kurde, czekajcie, zbiorę sobie te strażniki. No oczywiście 8 pałek to... Słabsza runa witalności. Czekajcie, tak to zrobię. To jest runa na HP, tak? Tak. O wow. Mądrości to na wiedzę. To mądrości na wiedzę to dupa. Słabsza runa męstwa, co to było?
A to na zbro, a to kurde, szkoda, że to najgorsze, to gówno trochę mi to da. To na koncentrację to sobie chyba nawet połączę. O tak, no to mógł połączyć, bo tych akurat mam mało, bo kiedyś tłumaczyłem, dlaczego lepsze raczej naucznika są inne runy, dlatego na tych się na końcu skupiam. No i co? No i takie o kamyczki. Fajne. Drakenów, no tym razem trochę mniej. Wiem, że był jeszcze tutaj wiele Petit, czy jak to tam się nazywa, to będzie już czwarta. Ej kurde, spoko te nagrody. Sporo drakenów, tym bardziej, że jeszcze tam drakeny były, wiecie, za postęp. Chyba przy tym są zawsze, tak? Tak, no, dobrze pamiętam. Myk. No, nawet jakieś osiągnięcie. To znowu kamyki. 16 pałek do piniat. Takie jakieś redy, nie redy. Święty? Wow. Dostałem święty... Czekaj, czy mi się przewidziało? Nie, to nie przewidziało mi się. Doskonały, doskonały. Tak, święty cyjanit. Wow. Tu widzę... Czy doskonałe też 3? I reszta oszlifowane. Kurde. Czy jeden święty, trzy doskonałe, reszta oszlifowane. A gdzie błyszczący? Jeszcze z 5 błyszczących. <laughs> No zapomnieli, czy tak ma być? Dobra, tak czy siak nie narzekam. Kurde, jakie to spoko nagrody są. No nie wiem. No nieźle, nieźle. Ale święty, wow. Nie spodziewałem się tu świętych kamieni. Znowu 250 tych. Kurde, szkoda, że to nie był jakiś inny. A, właśnie, niektórych może dziwić, że to ma mapę, ale no cóż, mi jakoś się tak nauczyłem. Chyba w Hiradży był kolejny. Jeszcze będziemy mieli Wandrakasz i siódmego zapomniałem. <laughs> Więc jednak chyba będziemy szukać. A nie, może sobie przypomnę na szybko. Chyba nie, obozie oporu nie było. A, czekajcie, tutaj chyba jest gdzieś. O, dokładnie. Pyk. O, fajne. To znowu kamyki. Co my tu mamy? No, oprócz tych pałek, ile ich tu mamy? 18. Kurde, sporo ich mamy, tych pałek. 70, to jeszcze będzie opening. No, a smoka tego mam. Jezu, przepraszam, coś mi się odbija. No, tu oszlifowane widzę mamy. Już tak nie narzekam. Onyx, jakieś rubinki. No, są chyba oszlifowane. A nie, myślałem, że doskonały pisać. Coś mi się upierdzieliło. Kurde, wam powiem, że no nieźle. To sobie odłożę tutaj, to na razie takich syfowatych rzeczy, chociaż syfowatych 13 kareta to nie jest syf. Mam jeszcze ich dwie, a nie, dwie tylko już. Już mi szkoda. Czekajcie, czy Antrakasz? No i kurde się zgubiłem, wiecie?
No nie jest dobrze. Mam nadzieję, że sobie przypomnę jeszcze szybko. Gdzie był kolejny? Albo czy ostatni można powiedzieć. Nieważne. A czy <laughs> mogę na piechotę pójść? Dobra, tego nie było. No właśnie, dużo zaoszczędziłem. Coś, a mogłem się spodziewać. Coś tak właśnie myślałem, że coś tak dziwnie, że złoto muszę płacić? Gdzie tu jest kobold? Tutaj? Chyba tutaj. Czy tam gdzieś tu? O, czyżby tu nie było przy koboldzie tym razem? Tutaj chyba jest, tak, tak. No jak otwieramy. O! Kryształy prawdy, dobrze zauważyłem, no. Pałki do piniat mamy. Tego. Co to jakieś takie gorsze te? Może jakieś więcej tego. No właśnie, może coś więcej tego dostałem. Ale też mam ci wrażenie, że coraz takie chyba trochę gorsze. Ale to już nieważne. Dobra, i teraz gdzie była ostatnia ta? Tu byłem? Chyba byłem. Tu byłem. Ja pierdzielę, no i wiedziałem, że tak to będzie. <laughs> Kurde, no. King Shield byłem, później tu. Czy w obozie oporu to jest? Zobaczmy. Chyba jest. Czy ja tu byłem, czy nie byłem? Kurde, coś mi się wydaje, że chyba... O, nie, co to za balony? Huh. Dosyć ciekawe. Kurde, no. No nie mówcie, że serio będę szukać. A już... A wydawało mi się, że jestem przygotowany. Dobra, to w sumie dużo miast nie zostało. Tu byłem, tu byłem, tu byłem. Nie wiem, czy... Chyba tu byłem. Kurde, nie wiem, ale lipa. Mógłbym zrobić, kurde, jakieś te... A nie, tu nie byłem, patrz. Chyba że to można kilka razy tą samą, chociaż wątpię. Dobra, to tak czy siak tutaj otworzymy. Może zobaczę. 1250 drakenów. Dobrze, że miałem to otwarte. Wow. Jakieś, kurde, tytuły, nie tytuły. O. Żetony, 2000 złota, pałki, ametyst zwykły. Ej, to już tak... Aha, no to w sumie dużo było tych drakeniaków. No i złoto. W ogóle ile złota na tym evencie się nazbierało. Nie miałem nic dosłownie. Naprawdę. No to co? Drakeny. Oj, będę mieć zakupów za te drakeny. A zbierało mi się, nie chciało mi się nic kupywać, to teraz będę miał co wydawać.
Aha, tu jeszcze tego peta nie przestawiłem. To co, tu widzę, że jeszcze się opening drugi wytworzył. Kurde, tylko że nie będę mieć chyba tyle. A czekajcie, zaraz zobaczymy, czy może dokupić mogę. Nie wiem, czy... Nie, dobra, będziemy otwierać te 25. Tylko niczynki chociaż teoretycznie zarabiamy. Chociaż mógłbym już poza nagraniem rudek trochę popróbować potrafiać. Aha, tu kamyki to nie. Ta. SSWA. Ty, czy to nie? Wow! Patrzcie to! Miałem 5 SWS-ów. Dostałem tego, co nie mam. Wow! Pyk. Dostałem tego. Czego to się nie odświeżyło? Dostałem tego i automatycznie dostałem... O kurde. Powiem tak. Przyfarciłem teraz. Dostałem tego najlepszego SWS-a. No, nie chciałem go kupować, bo niby nic nie dawał, ale... Kurde, jakiś taki dziwny, ale... Ty może nawet być. Powiem tak, nie zawiodłem się. Ej, opłacało się to otwierać. Dobra, lecimy jeszcze jednego chyba. Dumny A, to już chyba dostałem, kurde. Szkoda. Ile mam jeszcze? 20. Dobra, to jedno otworzę i tutaj może raz ciachniemy. No, dawaj. O, dobra, już starczy tego. A, tam mi się odłożyło. 15, to wiecie co, wyrównamy sobie na jeden tutaj. To jest skruszony, fajnie, fajnie. Jak ja nienawidzę tego przejazdu. Zaraz zabierzemy się jeszcze za kamyczki. Doskonałe chyba 4 będę mieć, to już tak ciekawe. I dużo błyszczących. A, tak w ogóle, szkoda, że tego nie dodałem. Dwa błyszczące sobie dokupiłem za kryształy prawdy jednego szlifowanego, bo myślałem, że już wolę chyba to. Kurde, to będzie długo się otwierać, to gówno leci, wiecie? Nie wiem, czy ja chcę was mordować. O, mam pomysł, dobra, to jeszcze jedną otworzę. Będziemy sobie otwierać kamyczki i to na zmianę. Będzie chyba to ciekawsze. A, te właśnie klucze do amfory. Dobra, oszlifowanych kamieni. Kurde, to nie będzie widać, co leci. No, szlifowany ametyst. Ja pierdzielę, no. To, żem sobie pomyślał, no. Wiecie co? Czy może otworzyć i po prostu później zobaczymy sobie wszystkie kamienie, jakie dostałem. Ty to no, nawet może nie być takie głupie, wiecie. No, oszlifowane. To nie wiem, o właśnie, możecie sobie, nie wiem, zapamiętywać. Nie, strasznie nie dopracowałem ten pomysł. Potworny koń? Czy ja to mam? A, mam to. A, to ten zielony syf. Kurde, no właśnie, no i ciekawe. Jakby to zrobić? Dobra, błyszczących to tak. Błyszczących w sumie nie mam, o. To błyszczące będziemy widzieli, co dostałem. To zopeningujemy sobie wszystkie naraz. O kurde, mało rubinów, a chciałem rubinów dużo dostać. Więc tak, z błyszczących dostałem 9 diamentów, 5 cjanitów, 9 błyszczących tych, diametystów, 3 T i 2 T. Kurde, trochę słabo z tymi.
Kurde, wiecie? Może z tych dostanę. W sumie to oszlifowane i tak kogo to interesuje. Dobra, to co, otwieramy. Pyk, diament, pyk, diament, pyk. Aha, ametyst i pyk. Cyjanit, kurde, no same defensywne, chociaż defensywne też wiadomo są potrzebne, ale szczerze liczyłem coś na ofensywnego, żeby... Mam dwa jokery z ostatnich tych, jednego dostałem za te SWS-y, a drugiego za, no właśnie, o to. Kurde, no lipa, lipa, a miałem to otwierać, no to chyba, co to jest na tym kolcem jakiś. Wiecie co, chyba nie żałuję, że tam otwierałem, bo tu widzę, że nawet jakbym dostał jakąś jedną runę, to 2000 drakenów niby, to już lepiej chyba tam to było otwierać. Chociaż jak macie siłę do oglądać, to jeszcze z dwie sobie otworzymy i tyle. Chyba nic tu więcej nie mam. Cóż mi nie jest potrzebne. Kurde, te 35 wyjściówek. W sumie zachowam sobie na następny event. Chociaż te klucze do amfory nawet nie takie głupie. Co tu też? No, trzymałem sobie te skrzynki, widzę jeszcze. No dawaj jeszcze jedną. Mam ten kostium, tak. Tak coś myślałem. O, zmienili mu tło? A w sumie nie wiem, teraz tak się wszystko trzyma tam. Dobra, co ja to jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć wam o tym OBS-ie, że teraz mnie nie ma. Chyba wszystko powiedziałem, co chciałem powiedzieć, opening zrobiony. Nie wiem, no, powrót na razie to niestety chyba nie będzie, tylko takie pojedyncze filmy raz na jakiś czas niestety. Jak będę mieć więcej czasu, jak już będzie, wiecie. A zresztą wam opowiem, co się będzie w przyszłości działo, więc... Teraz trochę poplątałem w tym, co mówię, ale jeszcze wszystko wam kiedyś powiem. A na razie tyle chyba to będzie. Kiedyś, znaczy jeszcze takie pojedyncze filmy może wlecą, nie? Czy coś. Kurde, poradnik miał być do łucznika, no i kurde, był. A w sumie to możecie też potraktować jak mini poradnik, ale jeszcze w sumie nagram, no, jakie itemy, co się przenosi, na szybko możecie sobie postopować. Czy nie chcę męczyć innych, a w sumie ci, co już nie chcą, to mogą sobie wyjść, bo już tak nic interesującego nie będzie, bo w sumie i tak kończę. To co, żegnam was chyba. Do następnego razu. Cześć.